Klasyk Fest na Słupnej, eksplozja kolorów, kierunek GZM, najnowsze premiery w Go Kino, no i oczywiście konkurs, dzięki któremu możecie zdobyć darmowe bilety do kina. Witam wszystkich serdecznie, jest to program Nie Przegap, Emilia Warchoł. Najbardziej kolorowa impreza, eksplozja kolorów, już w najbliższą sobotę zawita na Hubertusie. Pierwszy wyrzut zaplanowany jest na godzinę 15 i potrwa do godziny 19. Nie może Was tam zabraknąć. To będzie świetna okazja, aby podziwiać nie tylko klasyki motoryzacji, ale i dzieła sztuki motoryzacyjnej współczesności. Klasyk Fest na Słupnej w najbliższy weekend, w sobotę i niedzielę od godziny 14. Zapraszamy. W najbliższy weekend zachęcamy do udziału w największym w Polsce festiwalu mikrowypraw. Od piątku do niedzieli będziemy obchodzić święto Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii, kierunek GZM. To festiwal mikrowycieczek do różnych miejsc województwa śląskiego. W programie zaplanowano wydarzenia specjalne oraz wycieczki do 41 gmin tworzących GZM, gdzie będzie można zachwycać się zabytkami, przyrodą, jak i historią tych miejsc, w tym również Mysłowic. Wycieczka odbędzie się w niedzielę miejską kolejką turystyczną oraz pieszo. Szczegóły startu, wycieczek oraz finału na stronie organizatora kierunek gzm.pl. Tylko u nas do zgarnięcia jest bilet dla dwóch osób na dowolny film w Go Kinie. Napiszcie pod programem, który film Was interesuje i krótko opiszcie dlaczego. A teraz sprawdźmy najnowsze premiery. Wielka przygoda Niny to piękna i ujmująca animacja pełna napięcia, humoru i jednej w swoim rodzaju przygody.
Podsunął mi pomysł na kilka opowieści. Postanowiłem, że nazwę te bajeczki opowieściami jeża. Świat jest wielki i pełen obietnic dla tych, którzy otworzą swoje serce przed nieznanym.
Główny bohater w najnowszym horrorze science fiction walczy o przetrwanie w opanowanym przez obcych Nowym Jorku. Film Ciche Miejsce, dzień pierwszy w Go Kino. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.